Siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Drechynit. Dzisiaj będziemy robić look na Star Wars Andor trailer, żeby zobaczyć, co tutaj jest ciekawego, co nas może zaskoczyć, co wiemy, czego nie wiemy. Jako że w ostatnich dniach zostało wypuszczone bardzo dużo trailerów, zwiastunów i pogłosek na temat nowych seriali, gier i tak dalej, no to wszystko wrzucam w miarę na czas. Znaczy staram się jeden dziennie wrzucać, ale to jest... No Andor to akurat jest ten serial, który wyszedł chyba naj, najwcześniej trailer, ale byłem zbyt zajęty Kenobim, później Bad Batchem, Fallen Orderem i wszystkim, żeby do tego dojść, także no bez większego tutaj wysiłku widzimy, że w sierpniu trzydziestego pierwszego ma wyjść ten serial, czyli to będzie chwilę po tym, jak się skończy Kenobi, bo Kenobi ma, w, ma skończyć się w lipcu jakoś, czy coś w tym stylu. Także nie będziemy długo musieli czekać na następny serial z uniwersum Gwiezdnych Wojen, co jest super niesamowite. W porównaniu do na przykład zeszłego roku, gdzie po Bad Batch czekaliśmy na Mandaloriana, czy nie, na, na Boba Fetta, na Boba Fetta. No. To ja na chwilę się zamknę, obejrzymy ten trailer od początku do końca i przedstawię wam na ten temat swoje myśli i co wiemy. Także zaczynajmy.
They're so proud of themselves, so fat and satisfied.
They're everywhere. They're watching me now.
Soon enough, these days will end. There will be no rules going forward.
People are standing up.
That's what a reckoning sounds like.
Także tak wygląda nasz trailerek. No i od początku, na samym początku, jak ten tutaj, jak ta tutaj postać uderza w ten taki dzwon jakby i zaczyna się muzyka, to muzyka od razu przypomina mi muzykę z Fallen Order z początku. Ten taki gardłowy głos. Tutaj widzimy, jak jakieś plemię patrzy na statek, który no awaryjne lądowanie <laughs> ma, tylko nie wiemy, czy to jest statek Republiki, znaczy Imperium Galaktycznego aktualnie, czy rebeliantów, czy czyli to jest statek i z jakiego powodu został zestrzelony. To wygląda mi na Brakę, którą w, mogliśmy poznać w Jedi Fallen Order. To jest w ogóle jakiś nowy droid. Jeżeli nie jest nowy, jeżeli został, jeżeli był gdzieś, to można mnie poprawić oczywiście. Ale ten droid ogólnie wygląda jak, jak taka puszka, ta, ta taka paczka, którą się otwiera w Fallen Orderze. Ta, taka skrzynka, o, skrzynka. No w każdym razie ładny, <laughs> śmiesznie wygląda. Tutaj mamy pokazanych więźniów albo jakichś przymusowych pracowników, bo tak jak w Rebeliantach, w Rebeliantach byli przymusowi pracownicy, których tam Thrawn wykorzystywał do swojego TIE Defendera, do, do budowy TIE Defendera i do budowy innych tam różnych walkerów w, no, w, na lokal, na Lothal w tych w magazynach i w różnych tam pracowniach. I mam wrażenie, że oni budują jakiś prototyp droida i jest w aktorach pokazane, że będzie aktor, który będzie podkładał głos pod K dwa S O, także może to je, może budują prototyp K dwa S O. Te, tego, tego droida, który też był w Fallen Order, ale na początku pojawił się nam w, Ro-, w Rogue One. Mamy pokazane, jak banda rebeliantów, jakichś ludzi z wioski chowa broń. Mamy kolejnego, nazw-, kolejny nazwany charakter, który się nazywa Salman Pak. Nie wiem, kto to jest, ale najwyraźniej Imperium nadciąga.
To nie są kanonierki L A A T. To są nowe jakieś statki, które ogólnie taki statek będzie, wypuszczają zestaw właśnie w sierpniu też z tym z tego statku. I w tych kanonierkach, znaczy nazwijmy to kanonierkami, ale to nie są kanonierki z Wojen Klonów, o tak. W tych kanonierkach prawdopodobnie będą ci niebiescy, których zaraz zobaczymy. Tu mamy szturmowców, szturmowców albo klony, ale do tego przejdę za chwilę, bo widzieliśmy w trailerze klony tam w pewnej chwili i... Znaczy bardziej wyglądają na szturmowców ze zbroi, ale do tego zaraz przejdziemy. I w tych kanonierkach wydaje mi się, że będą ci. Oni są podobni strasznie do tych, do gwardzistów z Bespinu, ale to raczej są imperialni. I ta postać nazywa się Syril. I skąd ja to wiem? Ja to wiem stąd, że na właśnie pudełeczku z Lego Star Wars jest ta postać. Jest Andor, jest Luthen i jest Syril. Idźmy dalej. Andor ukrywający się przed Imperium.
They're so proud of themselves.
Tutaj mamy spotkanie imperialnych kapitanów albo imperialnego biura bezpieczeństwa. To jest y, aktor, który grał w Grze o Tron y, Maestra. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale, ale stąd można go kojarzyć.
So fat and satisfied.
Mamy kolejnych. To, to nie są już, to nie jest E S B, tylko to jest bardziej właśnie jakiś kapitan czy ktoś. To będzie chyba jeden z głównych y, charakterów w tym serialu. To jest kursant. Jak, jak na sto procent to jest kursant.
They're everywhere.
Tutaj mamy szturmowców śmierci i jakiegoś oficera Imperium, którzy wysiadają z Lambdy, statku Lambdy, promu Lambdy. To widać po, <laughs> po zarysie tego. Ale jeżeli są tutaj szturmowcy śmierci, to oznacza, że... Bo ogólnie szturmowcy śmierci podążają za najważniejszymi oficjelami w Imperium. To znaczy, że babka musi być ważna, albo musi być jakiś, no, mega sekretny projekt. Nie wiem, może Gwiazda Śmierci, czy coś w tym stylu.
They're watching me now.
Tutaj mamy Mon Mothmę. I taka ciekawostka, bo to jest ogólnie aktorka, która grała w Rogue One i w trzeciej części w Zemście Sithów. To jest ta sama aktorka. Mam jakąś nową, albo tą samą, na której widzieliśmy, jak chowali broń wyspę, znaczy wyspę, no yy, planetę, albo wyspę na planecie. To w ogóle jest śmieszne, bo to wygląda jak jakieś A K czterdzieści siedem z y, faktycznego życia. Tutaj mamy postać Luthena, którego gra Stellan Skarsgård. I on obserwuje jakąś właśnie wytwórnię czegoś.
Soon enough, these days will end.
To mi się wydaje, że to może być to, nie, to białe więzienie ogólnie, które jest pokazywane na przykład tutaj.
There will be no rules going forward.
Kolejny luk na więźniów. To mi trochę przypomina Kamino swoją drogą, ale jako że w Bad Batch zostało Kamino zniesione z powierzchni ziemi, no to raczej, raczej to nie jest Kamino, ale po tych korytarzach wygląda, przypomina mi właśnie Kamino. Mamy look na Syrila, który patrzy na hologram, bardzo możliwe, że list gończy Andora. I tutaj jakiś obraz wojny, obraz bitwy, tu się coś pali. To pewnie jest ten Syril. Mon, Mon Mothma na kursant w Galaktycznym Senacie, co oznacza, że możemy mieć, może zobaczymy Palpiego. To by było super, jakby był Palpatine w tym serialu. Na pewno by mnie to bardziej zachęciło, żeby obejrzeć, nie żebym nie był zachęcony już, ale, ale i tak, ale by jeszcze bardziej mnie nahypowało na to.
People
Tam mieliśmy tą oficjelkę Imperium, tą oficerkę. Nie, nie wiadomo, kto to jest jeszcze. Ten gościu w ogóle mi Finna przypomina, ale to jest raczej ta postać, która była gdzieś tutaj. O, ten, ten co był tutaj. To jest raczej ten. No, mi się wydaje, że to może być ten. A to są... Znaczy, to jest moja teoria, że to mogą być te statki z Łotra jeden.
are standing up.
I tutaj mamy właśnie klony. Nie wiem, to jest albo flashback, albo jakieś klony się, yy, które zdezerterowały jak w Bad Batch. Zobaczymy, jak, jak wyjdzie serial.
To jest y, statek, który jest strasznie, znaczy śmigacz, który jest strasznie podobny do śmigacza z Hana Solo, którym Han Solo na początek jak ukradł, uciekał. Syril. Tam w ogóle był wybuch, który, no, taki niebieski, znaczy zielony wybuch to albo ktoś zniszczył yy, kryształ Kyber znowu, albo był test, no, Gwiazdy Śmierci.
That's what a reckoning
A to jest postać, którą gra Fiona Shaw. Ta właśnie ta Mawa, czy jakoś tak. A ona była w Harrym Potterze, w Czystej Krwi, tam w paru innych jeszcze.
sounds like.
No i na tym kończymy nasz yy, trailer. Z takich ciekawostek, które jeszcze się dowiedziałem, to to, że ma być drugi sezon, który uzupełni, bo to się dzieje pięć lat przed Łotrem jeden. Mają zrobić drugi sezon, który uzupełni kolejne tam, kolejną tam lukę, bo to ma być rok, a drugi sezon ma uzupełnić cztery lata luki, czy coś w tym stylu. I ostatnia scena ma być zarazem pierwszą sceną do Łotra jeden, no ale to zobaczymy. Także mam nadzieję, że się podobało. Z mojej strony to wszystko. Niech moc będzie z wami. Widzimy się w następnych oględzinach trailera albo w jakiejś recenzji Kenobiego czy grze. Także trzymajcie się, niech moc będzie z wami. Nara.